Cześć, siemanko, witamy Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na naszym kanale po raz pierwszy w 2023 roku. Zaczynamy nowy rok, nowy odcinek. Jest trochę dość późno, bo mamy dzisiaj 10 stycznia.
I po 22.
Jest po 22, ale znaleźliśmy chwilę, żeby coś nagrać dla Was, opowiedzieć, co się mniej więcej działo w tym okresie. No to cóż, zaczynamy.
A więc ostatni nasz film dotyczył jeszcze tematyki świąt. Był o prezentach, więc to było jak wróciliśmy po prostu po świętach z naszych domów. Mieliśmy te kilka dni wolne i później był sylwester, na który wybraliśmy się do pobliskiego klubu. I jak ocenisz nasz sylwester?
Znaczy sylwester był krótki, bo ja byłem w pracy do godziny 22. Niestety, więc Monia tutaj sama balowała w mieszkaniu do tego czasu, czekając na mnie. Ja byłem w pracy, jak wróciłem, to jeszcze musiałem się ogarnąć, więc w sumie chyba około 23 dopiero wyszliśmy. I cóż, co więcej?
Znaczy, no ja jestem zawiedziona przede wszystkim tym, że nie widzieliśmy żadnych fajerwerek.
Jedną widzieliśmy.
Ja jej nie widziałam.
Nie widziałaś jej?
Nie, żadnej.
Ja widziałem tylko jedną.
Ani jednej w Warszawie po prostu, więc no to troszeczkę słabo.
Znaczy nie było tego klimatu. Znaczy wszędzie było słychać, że gdzieś tam walą,
Nie było klimatu. Ale to gdzieś daleko, daleko.
ale gdzieś było daleko, daleko, a w sumie nic nie było widać. Z jednej strony niby to dobrze, z drugiej strony no jednak no, nie czuć było tego Sylwestra.
I jeszcze ochroniarze z hula kula nie wypuścili nas na dwór, jak jakieś dzieci, ja nie wiem. Nie wypuścili nas na dwór. O północy.
Wypuszczali ogródkiem.
Ogródkiem, gdzie było multum ludzi i stało się jedno za drugim, nie widać nic i tam można było wyjść. Więc ogólnie uważam, że imprezka w domu to jest jednak sztosik. Wybieramy następnym razem imprezę w domu po prostu.
Tak będziesz organizowała?
Byle widzieć fajerwerki. Ja tyle potrzebuję w Sylwestra.
No to możemy kupić swoje za rok i puścić.
Nie.
Dlaczego?
Bo to jest niebezpieczne.
A tam niebezpieczne. Więc tak, wróciliśmy koło drugiej. Tak?
Tak.
Wróciliśmy koło drugiej.
Graliśmy w Simsy.
Graliśmy w Simsy do godziny trzeciej. I tak się skończył nasz sylwester marzeń.
No ogólnie...
Po raz pierwszy sylwester w Warszawie wspólny.
Tak.
A jeżeli chodzi o początek stycznia, to ja uważam, w sensie tak dla mnie, subiektywnie, to był to ciężki początek roku. Nie wiem dlaczego, totalnie nie wiem, ale 1 stycznia po Sylwestrze czułam się źle. Wydaje mi się, że po prostu jakoś tak po tej nieprzespanej nocy, ale ogólnie no po prostu no źle się czułam. I te pierwsze dni jakoś tak ciężko mi szły. Dopiero tak od wczoraj, przedwczoraj tak zaczęłam funkcjonować jakoś normalnie, więc liczę na to, że dalsza część stycznia i roku będzie silniejsza.
Było leniuchowanie. Krótko mówiąc.
No leniuchowanie, ale dlatego, że nie było werwy takiej.
To chyba będzie leniwy rok w takim razie.
A u ciebie mi się wydaje, że porównywalnie, nie? W sensie, że zacząłeś tak normalnie, jak skończyłeś tamten.
Szczerze mówiąc, przez to, że byłem w pracy w Sylwestra i w Nowy Rok, bo w Nowy Rok też poszedłem do pracy na drugą zmianę i też od 14 do 22, to kompletnie były to dla mnie takie jak dzień co dzień, tak? Czyli nic za wiele się nie zmieniło. Jedynie gdzieś tam w kalendarzu, w systemie się pozmieniało z 22 na 23 końcówka. Ale tak to nic nie czuję zmiany.
No, w sumie też ten styczeń ruszył jakoś szybko, też zaczynamy teraz mieć sporo nowych rzeczy, nowych planów własnych, więc tak wdrażamy się w to momentalnie. Wydaje mi się, że właśnie ten początek roku zleci bardzo szybko gdzieś tam do wakacji.
No ale też pomyśleliśmy troszkę o Was i już mamy parę pomysłów na filmiki, które będziemy dla Was robić, także spodziewajcie się już niedługo.
Tak, ja myślę, że mamy w ogóle... Znaczy, że teraz też ruszymy fajnie z takimi mało tematycznymi vlogami, ale z tą taką codziennością. Ja myślę, że w tym bym się czuła najlepiej, bo teraz ten cały początek dotyczył świąt, no ale to dlatego, że w sumie zaczęliśmy w grudniu, więc to po prostu tak musiało być, tak?
No taki był okres. No ale to też mieliśmy zaplanowane i to było jakby na co dzień robione.
Było dużo przygotowań, tak, także to było... Tak. A teraz po prostu te najbliższe filmy, wydaje mi się, będą właśnie z takiej codzienności, czyli nic konkretnego, nic tematycznego, tylko i wspomnę, że będziemy między innymi, nie wiem, czy wspominałam to wtedy w filmie, nie, że będziemy to wyklejać. Zamówiłam nam mozaikę diamentową.
A, okej. To się nazywa mozaika diamentowa?
Mozaika diamentowa.
Okej.
I będziemy wyklejać nasze zdjęcie, więc to będzie fajne i to troszeczkę nagramy jakiś tam fragmencik i na pewno końcówkę, jak to wyjdzie, bo to jest też fajna forma, wydaje mi się, spędzania czasu. Znaczy zobaczymy, czy się nie powkurzamy na te małe elementy, ale <laughs> mam nadzieję, że to będzie fajne.
Sobie czuję, że zamiast odstresowania się, to będzie jeszcze większy stres, nerwy i w ogóle.
Będzie fajnie, super, będziemy uśmiechnięci i w ogóle wow.
No miejmy nadzieję.
A w ogóle to za tydzień, półtorej tygodnia są Dave'a urodzinki, więc ja myślę, że też jakiś fragmencik by było fajnie nagrać. Nie?
Coś dla mnie organizujesz?
<laughs>
Jeśli coś planujesz, to powiedz teraz, żebym się mógł przygotować, a nikomu nie powiem.
Właśnie o to chodzi, żebyś się nie mógł przygotować.
Dlaczego?
No bo nie będzie wtedy wow, niespodzianki i w ogóle.
Okej.
Znaczy nie wiem, jeszcze nic nie mam. <laughs>
A, jeszcze nic nie jest zaplanowane.
Znaczy może coś jest, coś jest.
Okej.
Ale no za mało na razie. Wstępny zarys.
Wstępny zarys, okej.
No dlatego po prostu na bieżąco, to co się będzie działo, nie wiem, po prostu musimy się też poczuć, ja przynajmniej sama muszę się poczuć tak dużo swobodniej, to te filmy będą jakby no, luźniejsze.
Znaczy... Luźniejsze.
Właśnie o to chodzi, żeby były luźniejsze. Nie mówię, że nie zachowuję się jakoś tam naturalnie, tylko że po prostu nie jest jeszcze tak swobodnie w pełni. Nie umiem jeszcze tego robić, znaczy w sensie, no nie umiem tak rozmawiać sobie, czuć tego klimatu tak w pełni, więc to jest też, wydaje mi się, że te jeszcze kilka filmów, mówię o sobie, bo no, ty może już się czujesz full swobodnie, natomiast ja nie.
Moja ręka nie czuje się swobodna, która teraz trzyma kamerę.
Więc po prostu dajmy sobie czas, tak? Na spokojnie, z każdym filmem wydaje mi się, że będzie fajniej. Będziemy też się uczyć tego, co jest, co wychodzi ciekawie, tak?
Na pewno będzie trzeba mieć kamerę pod rękę, bo już było parę sytuacji, gdzie fajnie by było tę sytuację <laughs> nagrać.
No. Tak, właśnie musimy włączać ją czasami tak po prostu w domu, tak? I
Dzisiaj była fajna sytuacja, więc...
próbowałam sobie zakręcić włoski i mi się wałeczek wkręcił, tak tutaj w cały przód.
I była akcja ratunkowa oczywiście z mojej strony, żeby to wyciągnąć z włosów. Bez szkody, bo inaczej ja bym miał szkodę.
Także jeden włos wypadł, tak. I to wszystko, także
Zasługuję na medal, dyplom i podwyżkę.
<laughs> mogę dostać buziaczka.
Tak? I na tyle zasługuję.
To niedużo?
Także mamy kilka pomysłów, ale będziemy też się starać coś na bieżąco doklejać, a przede wszystkim ja, bo ja oczywiście będę to wszystko sklejał w całość, czyli to, co oglądacie i co oglądaliście.
Ale ja mam plan w tym roku się tego nauczyć.
Tak? Masz takie postanowienie?
Montażu. Tak.
No to dobrze.
A ty musisz niestety, ale współpracować w moim postanowieniu. Żeby mi się ono udało.
Ale ja cię mogę jak najbardziej nauczyć tego.
No to okej. Chcę.
Nie ma problemu.
Okres świąteczny się już skończył, więc choinka została przez Monię rozebrana. Wszystko zostało już spakowane do środka.
Tam są ozdoby.
No, choinka nam troszkę opadła, jak widzicie. Gałązki poopadały. W okresie między świętami, gdzie wyjechaliśmy, a Nowym Rokiem, troszkę ją zaniedbaliśmy pod względem podlewania.
Nie była w ogóle podlewana, później w ogóle podlewaliśmy ją troszkę. Ja nie wiedziałam, ile w ogóle się podlewa taką choinkę. A jak już tam padła, to już nie chciała nam odżyć i no tak wyszło. Ale była piękna i jest to uwiecznione. To jest najważniejsze.
Była bardzo piękna, ale okres świąteczny się kończy, no i choinka się kończy.
Dobrze, że my się nie kończymy.
<laughs> Ale też są pomysły inne. Też na rzeczy, które się już skończyły, ale trzeba je odnowić. Także też będziecie mogli je zobaczyć w następnych odcinkach.
Tak, zapraszam.
Boże, odcinkach. Powiedziałem, jakbyśmy serial nagrywali jakiś.
Tak. A więc, słuchajcie. Zamówiłam sobie paczkę, zaraz zobaczycie, co to jest. Chciałabym, żeby David zgadnął, chyba że podglądał wcześniej.
Nie, nie podglądałem.
Pokaż tutaj na paczuchę, bo jest ładnie zapakowana. No i co? Otwieramy. David, nie, to było napisane. <laughs> Widziałeś co?
Jakiś krem?
Myślisz, że krem, tak?
No, nie przeczytałem. A będziesz tak całkiem rozpakowywała?
To są... Tak, to są, już powiem. O, tutaj mam próbeczkę jeszcze kremu, bo tam były 3 próbki do wyboru. Ja sobie wybrałam akurat kremik. A to jest coś chyba fajnego, bo to są płatki pod oczy. Ale podobno są super. Więc możesz też ich używać.
Nie, dziękuję.
No ale to jest w celu regeneracji.
Ale ja jestem piękny i młody i nie potrzebuję.
Aha. No nie otworzę, no.
Pomóc ci?
Nie. O, a. Bo ja w sumie to mogę ich już użyć, bo jestem po kąpieli, bez makijażu. To mi się nakłada?
Nie wiem. Oho.
O wow. O wow.
Ja nie wiem, jak mam to zrobić.
Co ty kupiłaś tutaj za specyfik?
Podobno jest super, więc
Co będziesz sobie zakładała od razu?
chciałam. Ja muszę to widzieć chyba, muszę się widzieć. Nie no, muszę mieć lustro.
Tak?
To zaraz przyjdę.
No to chodź tutaj.
Jak będzie taki fail jak przed chwilą z tym wałkiem, no to będzie super.
Oby nie.
Nie wiem, po co mi ta łyżka w sumie. A może żeby to tak... O, jak się fajnie trzyma.
Może żeby sobie docisnąć ewentualnie. Takie oto specyfiki.
Ej, naprawdę super.
Co to jest? Co to jest?
Jeszcze nie wiem, czy polecam.
Ile to kosztowało, się pytam.
<laughs> Lepiej nie będę mówić. <laughs> Nie no, w sumie nie tak dużo. Dobra, nieważne, nie wchodźmy w ten temat.
Czy tutaj jest product placement?
Totalnie nie. To jest po prostu próba.
Próba czego?
No, próba kosmetyku.
Będziesz teraz piękna i młoda?
Oh my god. Chyba jest fajnie. Ale on mi spada ogólnie. Trochę się...
Bo chyba musisz się położyć.
Serio?
No nie wiem, tak mi się wydaje.
Nie. Może trzeba go po prostu bardziej... No i tak. No nie aż tak blisko. Nie wiem, czy to też trzeba?
Nie wiem, możesz przemyć teraz.
Ej, one mi totalnie spadają.
W oko sobie tylko nie wsadź. A po co to w ogóle kupiłaś?
Ogólnie to...
I skąd ten pomysł?
Znaczy ogólnie płatki pod oczy wydaje mi się, że są super pomysłem, bo czujesz regenerację całej twarzy. Przynajmniej ja tak czuję. I ja na przykład mam problem z tą przestrzenią pod oczami. Często czuję tutaj zmęczenie. Używam jakichś kremów pod oczy, do makijażu też często korektora, więc te płatki mi też tak zregenerują, myślę, tą przestrzeń. Ja mam tu delikatną skórkę na przykład. I I need it. Spróbuj, to zobaczysz, o co chodzi.
Nie, nie, dziękuję. A skąd się o nich dowiedziałaś?
Od Andziaks.
Aha. I testujesz.
Tak. Ona wyglądała na bardzo zrelaksowaną, więc stwierdziłam, że
A ty jak się czujesz? Zrelaksowana?
tak, chociaż trochę mnie zaczynają piec oczy. Ale to nie wiem czemu. <laughs>